Melor, Go, N, E, R, Melora.
Dobra. Mhm. Leci. No dobra. Jest opóźnienie spore.
Select menu, sel, ela, viewer, signal strength, platform, platform, stre, edit, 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 stream info, przycisk. YouTube info. To jest test transmisji, to jest transmisji z telefonu, pole te, to jest, to, a, public, canc, Apple, psz, Apple, c, public, ac, to jest transmisji z telefonu, pole tekstowe, to jest, to, YouTube, to jest transmisji z tele, to jest test, to jest transmisji z telefonu, pole tekstowe.
Pole teksto, Shift, L, Sz, Z, I, C, V, N, M, usuń, U, N, O, F, E, L, E, T, S, P, Z, spacja, J, S, I, M, S, N, A, R, T, S, P, T, S, E, J, S, P, O, wielkie T. C, I, S, D, N, D, C, T, T, N, D, S, I, C, U, V, V, wielkie B. Wielkie V, W, V, V, zaznaczo, wielkie L, wielkie K, wielkie J, wielkie G, wielkie F, wielkie D, wielkie S, wielkie A, wielkie P, wielkie A, Adam, wielkie A, E, E, R, E, W, Q, A, H, Ale, A, Ale, A, H, I, N, to, A, P, C, C, A, P, przy, A, P, M, menu, M, S, L, A, Viewers, Signal Strength.
Kurde. 14 sekund opóźnienia. Dosyć sporo. No, to w sumie nie dziwne, bo no wiadomo, to musi przejść przez serwery, internety i tak dalej. Wiadomo, jak jest.
Mowa w. Mowa włącz, H, S, H, Edit, st, edit, st, edit, edit, stre, st, platform, plat, signal, viewer, elap, select camera, przyć, menu, menu, przycisk. Menu. Streaming, themes. Disconnect, alerts, rewards, tipping, support, mode, mode. S, T, R, A, D, T, S, M, A, S, C, YouTube, navigation, navigation close icon. Menu, przyć, select, elapsed time. Viewers count. Signal strength, platform, platform title, stream title. Edit stream, edit stream info, przycisk.
Czy będzie leciała dalej ta transmisja?